Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath the Christmas lights. Carols and bells, none of them help. I still feel blue.
Cześć, witam Was w 12 vlogmasie. Dzisiaj przyjechałam do studia i lecimy z pierwszą propozycją makijażu na święta. Mam nowiutką gąbeczkę, której sobie dzisiaj użyjemy. To jest ta oryginalna Beauty Blender, także lecę ją zwilżyć. Już jestem, gąbeczka gotowa, także zaczynamy sobie od bazy i zdecydowałam się do dzisiejszego makijażu wybrać bazę Make Up Forever Pore Minimizer. To jest produkt, który będzie przedłużał trwałość makijażu i przy tym zmniejszał widoczność porów. Myślę, że do takiego makijażu na święta, który musi wytrzymać długo i musi wyglądać dobrze, jest to dobra opcja. On, tak jak właśnie powiedziałam, delikatnie wygładzi nam strukturę skóry. Ja bazę najbardziej lubię rozprowadzać palcami, oczywiście możecie to zrobić przy pomocy pędzelka bądź gąbeczki. U mnie jakoś mimo wszystko najlepiej właśnie sprawdzają się dłonie. Następny krok to oczywiście podkład. Dzisiaj użyjemy sobie podkładu Lancome Teint Idole Ultra Wear. To jest ta wersja Clear and Glow. I powiem Wam, że ja w ostatnim czasie ciągle używałam zamienników Beauty Blendera, wiecie, tych takich drogeryjnych gąbeczek. I to będzie moje pierwsze od mniej więcej roku użycie takiego stricte oryginalnego Beauty Blendera z firmy Beauty Blender. Dwie pompki od podkładu rozkładam sobie tak palcami na całej twarzy. Jak widzicie, w formie takich kropeczek, żeby rozprowadzić go w miarę równomiernie. I dopiero po chwili przejdę sobie do gąbeczki i nią wszystko rozpracuję. Ja jestem zwolennikiem nakładania jednak cieńszej warstwy podkładu, żeby ta skóra nie wyglądała zbyt ciężko. Jeżeli nie macie dużych niedoskonałości, to naprawdę jedna, półtorej pompki powinny wystarczyć na przykrycie całej twarzy. Jeśli chodzi o ten podkład, to lubię go w tradycyjnej wersji, ale ta Clear and Glow zdecydowanie jeszcze bardziej do mnie przemawia. Jest taka lżejsza i skóra wygląda w niej tak naturalniej. Podkład rozprowadzony, użyłam koloru 105W, a teraz przechodzimy sobie do korektora. Będzie to korektor Fenty Beauty, kolorek Golden Ivory, czyli 02. I on jest w formie takiego dziwnego aplikatora, więc ja zwykle wyciskam sobie troszkę na zewnętrzną część dłoni i później palcami po prostu rozpracowuję, nakładam w miejsca, w które chcę uzyskać dodatkowe krycie. U mnie to jest tutaj, jak widzicie, okolica pod oczami, środek nosa, odrobinkę rozświetlam środek czoła, środek brody, dokładam jeszcze troszkę tutaj na nos i pod oczy. Ten korektor jest takim dość lekkim korektorem, więc nie boję się, że jakoś przesadzę z kryciem, bo jak widzicie, ma taką delikatną mimo wszystko formułę.
I teraz znowu gąbeczka i gąbeczką blendujemy to wszystko. Nakładam korektor również na powiekę. Będzie on tutaj stanowił taką bazę do cieni dla mnie. Puder, jeżeli chodzi o puder, to zdecydowałam się na produkt z Laury Mercier, ten oczywiście klasyk ich Loose Powder. Nakładam go przede wszystkim pod oczy. Tutaj porządnie utrwalam korektor, żeby się nie rolował, plus zabezpieczam tą okolicę przed osypywaniem się cieni. Przed samym makijażem oka dołożymy tutaj jeszcze większą ilość, żeby wszystkie ewentualne obsypki leciały na puder, który później strzepiemy. Ok, nosek i reszta część twarzy już taką mniejszą ilością. Polecam Wam w kwestii pudru intensyfikować ilość pudru w miejscach, które Wam się wyświecają lub wiecie, że tam tego potrzebujecie, a w miejscach, gdzie ze skórą nie macie raczej problemu z wyświecaniem się czy nietrzymaniem podkładu, nakładamy taką cieniuteńką warstwę już resztką produktu, która jest na pędzlu. Jeśli chodzi o konturowanie, to chcę, żeby ono było takie świeże, dziewczęce, delikatne, więc decyduję się na produkty rozświetlające. Bronzer będzie od też znowu Lory, Laura Mercier, kolor Rose Pirouette. To jest, zobaczcie, taki delikatny kolor bronzera, który ma drobinki połyskujące. Naprawdę na skórze wygląda pięknie, więc aplikujemy. Oczywiście nakładamy bronzer takimi kolistymi ruchami, zaczynając od okolicy ucha i dopiero dalej kierujemy się do środka twarzy. Ma delikatny pigment, więc z każdym ruchem dokładam sobie troszkę produktu na pędzel. Wykonturowałam i ociepliłam sobie okolice kości jarzmowych, tutaj okolice skroni przy włosach, końcówkę nosa i okolice brody. Następnie przechodzimy do różu, a tak naprawdę róży. Mam taką piękną paletę Start z kilkoma odcieniami róży. Tak to się prezentuje. Jak widzicie, mamy takie ostrzejsze odcienie różu, ale także bardzo delikatne, zgaszone, więc myślę, że połączę sobie dzisiaj te dwa kolorki. Ten jest z drobinkami rozświetlającymi. Takie brzoskwiniowe odcienie bardzo kojarzą mi się w sumie z grudniem, ze świętami. Także ja róż bardzo lubię, więc nie boję się nałożyć większej ilości. Nakładam w ten sposób, a później jeszcze pędzlem do pudru będę sobie to delikatnie blendować i zmniejszać intensywność. Ostatnio bardzo podoba mi się też zamysł tego cold makeup look, gdzie tego różu jest naprawdę dużo i jest nałożony w formie takich rumieńców od zimna i taki efekt też próbuję właśnie osiągnąć tutaj dzisiaj. I teraz zmniejszamy sobie intensywność delikatnie kolistymi ruchami.
Blenduję właśnie przy pomocy pędzelka od pudru. Rozświetlacz, mam taki piękny, naturalny rozświetlacz z Clinique, z tej takiej kolekcji z kwiatuszkami na opakowaniach. I jak widzicie na produkcie tutaj w środku też mamy wytłoczone takie stokrotki. Zobaczcie, on bardzo naturalnie wygląda na skórze. Więc uważam, że do takiego makijażu, gdzie jednak główne skrzypce będzie grało oko, będzie fajnym wykończeniem. Bardzo ładnie się rozprowadza i zobaczcie, tak delikatnie połyskuje. Ja nakładam rozświetlacz tutaj w te miejsca oraz odrobinkę na łuk Kupidyna nad usta. Ostatnio na moim kanale pojawiało się dużo tutoriali kosmetykami drogeryjnymi. Miałam wiadomości, komentarze, że chciałybyście zobaczyć makijaż produktami z nieco wyższej półki cenowej, więc właśnie dzisiaj takie produkty dla Was dobrałam. Jeśli chodzi o kredkę do brwi, to użyjemy sobie Benefitu Precisely My Brow Pencil. Mamy po jednej stronie szczoteczkę, po drugiej stronie produkt. Szczoteczką wyczesuję sobie brwi. Ja mam brwi świeżo po laminacji, więc one się ładnie układają. Stylizacja brwi jest teraz tylko czystą przyjemnością. I po wyczesaniu delikatnie podkreślam dolną część brwi, żeby nadać im ładniejszego kształtu. Wypełniam braki i przejdziemy sobie do wyczesania ich mydełkiem. Dobra. Ta brew gotowa, teraz druga. Brwi kredką podkreślone, to był kolor 3, czyli Warm Light Brown. A teraz mydełko do brwi i tutaj mam mydełko od Anastazji, oczywiście mydełko bezbarwne i niewielką ilość nakładam na szczoteczkę, a następnie oczywiście układam brwi w kierunku, który mnie interesuje. Czyli ja tak najpierw uczesuję je ku górze, a później delikatnie układam je w bok. Ku górze nakładam produkt, tłaczam i dyscyplinuję je tak w bok. Takich całkiem nastroszonych ku górze nie lubię, tylko właśnie lubię, jak one są takie delikatnie położone. Druga strona. Nakładam pod oko większą ilość pudru sypkiego, żeby właśnie zrobić sobie to ewentualne miejsce na obsyp cieni. I przechodzimy do makijażu oka. Wybrałam na dzisiaj paletkę cieni z takimi dość neutralnymi kolorami, by ten makijaż był odpowiedni dla każdego typu urody, czy macie włosy blond, czy ciemne, czy oczy niebieskie, czy zielone. Po prostu chciałam, żeby ten makijaż był w miarę uniwersalny, pasował do większości typów urody, jak i do większości kształtów oka. Także paleta tutaj akurat w moim przypadku Kylie Cosmetics. To jest, słuchajcie, paletka, która nazywa się The Bronze Palette. I mamy tutaj następujące kolorki. Jak widzicie, dużo brązów, beży, mamy trzy rozświetlające cienie i coś też ciemniejszego, by móc wykonturować mocniej oko. Zaczynam sobie od kolorku Take Notes.
I nakładam sobie go w następujący sposób. Staram się wykonturować nim całą powiekę ruchomą. Czyli na początku takim ruchem stemplującym oddaję w cudzysłowie pigment na oczko, a teraz będę blendować. Teraz przechodzę do cienia o nazwie Tell Me More, czyli taki mleczny brąz. I nakładam sobie go w wewnętrzny kącik, jak i zewnętrzny kącik i blenduję w tych dwóch miejscach. Cienie się delikatnie osypują, więc całe szczęście, że mamy pod okiem zabezpieczenie. Sięgam teraz po ciemniejszy brąz o nazwie Brunette i tak mniej zamaszystym ruchem nakładam go znowu w wewnętrzny kącik, na jednym jak i na drugim oku oraz w wewnętrzny. Na środek powieki nakładam cień Pop Off, czyli taki szampański, może bardziej złoty, zgaszony. I właśnie tutaj sobie go koncentruję na środku powieki. Jeśli chodzi o dolną powiekę, to nakładam tutaj znowu ten cień Tell Me More, czyli ten jasny, mleczny brązik i nakładam go na całą powiekę. W wewnętrznych kącikach też skupiam sobie delikatnie ten cień Brunette. Odrobinkę na zewnętrzny kącik. Ten waniliowy cień, w sumie właśnie o nazwie Vanilla, nakładam też odrobinkę tutaj w taki wewnętrzny kącik bliżej już nosa, żeby rozświetlić tą część oka. Teraz czarna, wodoodporna kredka i nią podkreślam sobie całe oko wewnątrz, czyli całą linię wodną dolną i linię wodną górną. Podkreślamy też porządnie tutaj wewnętrzny kącik w ten sposób. No i możemy sobie, myślę, już ten obsyp obsypać. Obsyp pod okiem posprzątany. Możemy przechodzić sobie do rzęs i wytuszujemy sobie je przy pomocy maskary Too Faced Better Than Sex Mascara. To jest maskara, która naprawdę porządnie wydłuża rzęsy. No dobra. Dolna jak i górna powieka wytuszowana. Możecie oczywiście dokleić sobie też sztuczne rzęsy. Ja już przy takim oku nie potrzebuję dodatkowego wydłużenia na rzęsach, ale jeżeli lubicie, to oczywiście możecie sobie tutaj dorzucić czy kępki, czy rzęsy na pasku. Ja teraz przechodzę sobie już do makijażu ust i jeśli chodzi o produkty, to użyjemy sobie takiej konturówki z Sephory w kolorze, słuchajcie, 81 Daydreaming. I następnie nałożę sobie błyszczyk z Kylie, który za moment Wam pokażę. Usta tą konturówką obrysowałam, ale też delikatnie wypełniłam, żeby ten kolor był taki, wiecie, w miarę równomierny na całych ustach. I następnie błyszczyk. Błyszczyk z Kylie Cosmetics i tutaj mamy kolorek 110. To jest Moody Queen. I on bardzo ładnie komponuje się z tą konturówką. Oczywiście do tej propozycji możecie sobie również użyć czerwonej pomadki, bo będzie jak najbardziej pasować do takiego oka, ale wiem, że nie każdy lubi czerwień, nie każdy czuje się w czerwieni dobrze, więc zaproponowałam opcję, myślę, że bardziej dla wszystkich. Jesteśmy już prawie przy finiszu. Jeśli chodzi o wykończenie makijażu, to użyję sobie tego rozświetlającego Dewy Sprayu z Anastazji. On delikatnie tak odświeży skórę, ściągnie matowość i utrwali makijaż. Przepięknie pachnie. Zawsze daję mu chwilkę. I tak prezentuje się skończony makijaż. To jest moja pierwsza propozycja makijażu na święta. Mam w planach nagrać jeszcze jedną, delikatniejszą, bez takiej ilości cieni, może dla dziewczyn, które malują się delikatniej, również na takie okazje, także możecie takiego tutorialu spodziewać się jeszcze w czasie trwania vlogmasu. No a ja zabieram Was teraz do dalszej części filmu. Przyjechałam do rodziców i słuchajcie, będziemy testować tiramisu, zobaczymy jak wyszło. Te trzy posypałam kakao troszkę wcześniej, te na świeżo, ale mam nadzieję, że to nie będzie miało większego znaczenia.
O kurde.
Testujemy i powiem Wam, że naprawdę fajnie to wyszło.
Fajne.
Smacznie.
Bardzo dobre.
Wyszło nie smacznie, tylko pyszne.
Super. Tobie też smakuje?
No już nie mogę.
Już nie możesz?
No.
To zostaw, ja zjem.
<laughs> To jest tłuste. To jest mascarpone.
No. No.
Zostaw, Kacper, my zjemy.
Ale bardzo dobre, także w poprzednim vlogmasie macie przepis, możecie robić, bo wyszło nice.
No. Naprawdę fajne.
Dobra.
Super.
Deserek wszystkim smakował. Przyjechałam teraz do domu i oczywiście otwieramy kalendarze. Mam tutaj dwunasteczkę w kalendarzu z Ritualsa. Rozpakowuję właśnie pakunek. I co to, jakaś rękawiczka chyba, może peelingująca? Zaraz zobaczymy. O, tak, Winter Gloves, czyli takie zimowe rękawice do scrub i smooth skin, czyli właśnie do peelingowania. Spoko. Nigdy nie używałam takich rękawic, więc przetestuję. Szukamy dwunastki w kalendarzu z The Body Shopu. Ok, pierwsze pięterko nie ma.
Drugie pięterko nie ma. I pewnie w takim razie w trzecim jest. Jest, już widać. 12. Okej. O, dość ciężka, chyba jakiś żel, albo szampon, albo płyn. Coś ładnego, pomarańczowego. O tak, Mango Buff Blend. No okej, to jest ogólnie taki produkt nawilżający do robienia piany. Mega fajny, ja raz miałam właśnie ten Buff Blend, jeszcze jak mieszkałam u rodziców, to go używałam. I mam plan jutro jechać do nich wieczorem na właśnie kąpiel, w końcu już z kulami, z tym produktem, więc na pewno nagram Wam z tego jakieś fajne przebity. Mam nadzieję, że ta dzisiejsza propozycja makijażowa na makijaż świąteczny, na Wigilię Wam się spodoba. Jeżeli faktycznie jest dla Was za mocna, tak jak zasugerowałam po nagraniu tutorialu, to dajcie mi znać w komentarzach, że chcecie coś delikatniejszego. Wezmę to oczywiście pod uwagę i będę wiedziała, w jakim kierunku pójść przy następnej propozycji makijażu. A teraz się z Wami żegnam, bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia już jutro w 13 vlogmasie. Buziak, pa pa!